Świeże spojrzenie na współczesne trendy, technologie i przestrzenie, które kształtują naszą codzienność. Zapraszamy Państwa serdecznie codziennie na krótkie podcasty o godzinie 20. Magazyn Innovation Style oraz TNK It's Your New Space. Magdalena Wróblewska, zapraszam serdecznie Państwa. W najnowszym magazynie Innovation Style moda i nowoczesne technologie, inteligentne tkaniny i ich zastosowanie. Jak rozszerzona rzeczywistość i hologramy zmieniają doświadczenia pokazów mody. Personalizacja i ubrania na życzenie. Czy przyszłość mody leży w personalizacji? Technologiczne innowacje umożliwiające masową personalizację produktów. Przykłady ubrań, które monitorują zdrowie, regulują temperaturę czy zmieniają kolor. Druk 3D w modzie. Przełomowe projekty stworzone za pomocą technologii druku 3D. Jak druk 3D wpływa na zrównoważony rozwój w przemyśle modowym. Moda cyfrowa i wirtualna rzeczywistość. Wpływ wirtualnej rzeczywistości na doświadczenie zakupowe.